Witajcie na kanale Z umiarem nie na umór. Śląskie Mocne z browaru Van Pur, 7%. Intensywny smak, bogaty aromat. No to lecimy. Piwo prezentuje się w ten sposób. Ma kolor ciemno, ciemny taki złoty. Piana, jak widzicie, bardzo delikatna, bardzo szybko ucieka. No i teraz zobaczymy, jak smakuje. Kwasek, kwasek. Oj, kwaśne piwo. Czy jest goryczka? Bardzo delikatna. No, do wypicia, ale czy jest to piwo, które... Ja nie wiem, czy Van Pur po prostu nie robi tych piw na jedną modłę. Muszę następnym razem zrobić takie porównanie kilku piw od Van Pura, mocnych, i zobaczyć, czym to się je. Nie no, na pewno lepsze niż domowe. Tu nawet nie uderza alkohol, to ono nie jest takie mega mocno alkoholowe. No nie wiem, takie sobie. Ogólnie do wypicia, ale z takim lekkim minusikiem. Nie wiem, czy do niego bym wrócił. Raczej nie. Miłego wieczoru Wam życzę. Trzymajcie się, cześć.